Hej, kochanie.
Hej. Jak tam? Coś się stało?
To, że kocham mojego chłopaka, bo jest super. Trenujemy po szkole?
Tak, jasne.
To świetnie. Nie możemy stracić koncentracji. Musimy być w tej rundzie na szczycie. A wieczorem zrobimy sobie próbę na Open.
Okej, a co z oddychaniem?
Mm, zabawne. Nie martw się. Nie potrzebujemy zbyt wielu prób. Wczoraj świetnie nam poszło. Słuchaj, była nawet publiczność. Widziałeś, jak Luna patrzyła?
Oczami.
Mówię poważnie, Matteo. Nie widziałeś, jaką miała minę? Myślę, że jest bardzo zazdrosna o to, że jesteśmy idealną parą. Zresztą w sumie <laughs> tak jak wszyscy. No co jest? Dalej się złościsz?
Nie, jeśli nie powtórzysz tych swoich ataków zazdrości.
Zazdrości?
Mhm.
Skarbie, przecież już o tym rozmawialiśmy. Wiem, że nie mógłbyś mnie zdradzić, a już na pewno nie z taką smarkulą jak Luna. Tak?
Hej, Gaston!
Cześć.
Pogadamy o wypracowaniu z literatury?
Pewnie.
Widzimy się potem w klasie.
Chodźmy.
Pa, kochanie.
Musisz zmienić warsztaty i to jak najszybciej, teraz.
Cześć, tak?
Tak, cześć, co słychać i tak dalej. A teraz mnie słuchaj. Przepiszesz się z warsztatów fotograficznych na teatralne.
Czemu? Ja nie lubię teatru. Chyba że ty też się przepiszesz.
Nie, Jasmine, ja nie mogę, bo wszystko by się wydało.
Ale co?
Że chcę kontrolować Matteo.
Cały czas się boisz, że podoba mu się Luna?
Ja się niczego nie boję. <laughs> To jasne, że Matteo nigdy nie będzie z Luną.
A więc? Nie rozumiem.
Bo Matteo lubi, jak się go adoruje.
Tak.
Lubi się czuć popularny, ale taka idealna para musi mieć nienaganny wizerunek.
Tak.
Dlatego musimy zająć się tym, żeby żadna dziewczyna się do niego nie zbliżyła.
I dlatego mam zostać tajnym detektywem?
Dokładnie. I niech ci nie umknie nawet najmniejszy szczegół. Zrozumiałaś?
Tak.